Ty? Co robisz? On ma sklep z pancerzem? Nawet nie wiedziałem. Hełm rycerza zawiesza niewielką ochronę, 1 punkt do zręczności. Jeśli masz umrzeć, mając sobie ten czepiec, nazwijmy z losowymi atrybutami. A, tak sobie. Zwiększa inteligencję, ale pogarsza wzrok. No to tą zręczność, no. Daj. A tu? Daj 2 punkty siły. Nice. To rozumiem, że ja muszę i tak ten czepek zdobyć w trakcie. Że go nie mam od razu, no nie. Wiem, Katrusia. Zainwestuj eliksiry. Dobrze, tak samo robi. Nie no, 3 może teraz. 3 nie mam. 2 znowu. Niech będzie. Okej, pierwsze miasto. Tędy się przechodzi. Nie wiedzieliście? Ja się domyśliłem od razu, że trzeba windą pojechać. No Jezu, no nie wiem, no idziesz na tą siłownię tam z własnej woli? Nie, no po prostu, jeżeli ktoś by mnie zmusił, to pewnie bym poszedł. Ale tak, żeby mnie zmusił, zmusił. Tak jak na przykład lekarz by powiedział, musisz iść podciągać sztangę. O kurde. To muzyka. Oni już na serio grają. No. <laughs> Oni już na serio grają tę grę. O, hełm rycerza. Chciałem to. Jak wygląda teraz. Ja tą postać kojarzyłem z tym kapeluszem, a teraz jest taka... O, o. O, o. A właśnie, parowanie tutaj było. Czym się parowało? Bo jest obrona gdzieś. Q nie, E nie, spacją nie, spacją kontrola jest zmiana broni. Shiftem chyba. Czekajcie. Sterowanie. Blokowanie B. Co? Unik A? Z kontroler, what the fuck? Lewy shift, no tak. Jak się shifta wciśnie w odpowiednim momencie, no to masz parowanie i jest gites. Ten nam blokuje krąg. A ja miałem coś takiego, że aha, to był tylko... Ej, wcisnąłem shift. Shift to jest unik. To nie wygląda jak blok. Może ta broń... Może ten miecz nie może blokować, nie wiem. Cześć, Gawron. To jest indie.
Moment. Nie ma nic napisane, że nie blokuje. Aha, nie ma obrony, po prostu nie ma obrony. No ale to i tak powinno być parowanie, tak? Czy nie? No ten podwójny dash jest przydatny. Au! Spróbujmy parowanie. Udało się. Nice. Tylko że to teraz nic nie daje mi, tak? Miałem taki pierścień, dzięki któremu parowanie mi przywracało życie. O kurde, ten ma jakiś zasięg. Floratka to wiem co to jest, nie bierzemy tego. Dodatkowy punkt do siły oczywiście. A co? Większe obrażenia trzeba mieć, żeby ich miotać. Grillu Gawrona był. No i dobrze, to się najadł tłustych rzeczy, kiełbasy. Buły. Dobra, ruszamy tym Tetrisem. Na 3 hity. No to chyba oni byli na 3 hity, to dużo się nie zmieniło. Dobra, udało się. Być pierwszejszym. Okidoki. Powiem wam, fajnie, fajnie, no dopóki nas nie rozpierdzieli boss, bo byłem na bossie już raz i ciężki był. Zobaczmy, co on ma. Dodaję 2 punkty zręczności za 60. No mam tyle monet, to dawaj, czemu nie? Ma coś jeszcze, czy tylko to miał? Mógłbym mieć drugi taki pierwszy? D0 Mingo. A trzeba mieć ten przedrostek? Tylko że to 1000 zł się będzie kosztować, to nie wiem, czy to się opłaca w sumie. Dawaj jednego. Też myślałem nad jakimś rejestracją, ale to też nie jest plus. Bo ułatwiasz policji akcję w razie czegoś.
Muszę ci donate. A, tu trzeba... Tutaj jest... Co to jest? Bo tu wiem, że trzeba schody mieć, żeby podjechać. Cześć, Quake'u. Tak, czekamy w kolejce na Daisy, a już jestem na serwerze, ale trudno. Może mnie nie wywali. Muszę dograć. Tak, wróciłem do niej, bo żałowałem trochę, że przestałem w nią grać. Bo nie przeszedłem pierwszego bossa nawet. I chciałem już dawno do niej wrócić, ale jakoś... Tak to czasami jest, że chcesz do czegoś, coś chcesz zrobić, ale jakoś nie masz na to ochoty za bardzo do końca. O, skrzyneczka. Co ja dostałem tak właściwie? Chyba te 22 tych mam gwiazdek, no. Dzięki nim można kupić sobie dodatkowe rzeczy później w sklepie. U ziomków. Na chacie. Tu też gościu sprzedaje, zaraz zobaczymy, co ma. I chyba u góry jest właśnie ten boss. Rozjebiemy mu wszystkie garnki, a co tam? To nie twoje, bo stoją obok. O kurde, topór piechoty 4 za 96 monet. Akurat mi wystarczy, tylko czy ja to chcę? Chyba chcę. Obrażenia 3 razy większe od moich. Zaklęcie. Bierzemy. Fajne combo. Mocny atak. Jakie odrzucenie. Dobra. A czartatami. Życie. Dobra, ciekawostka jest. Pamiętacie, jak pisałem tego maila do pana szamana? Ło kurwa. A, on jest wyżej. Kurde. Ostatni potek mam. Dobra, ostatnio pisałem w każdym razie maila do pana szamana.
Bo wypuścił nową piosenkę i ktoś go zapytał tam w komentarzu pod tą piosenką, czy mógłby nagrać film dla jego siostry, bo ma urodziny, coś takiego. No i podał, i ten szaman odpisał w tym komentarzu, swojego maila podał, żeby się tam odzywać, nie? No i ja, spryciarz ludzki człowieku, wziąłem tego maila i napisałem do niego, że zapraszam go na wydarzenie. Żeby był artystą, głównym wykonawcą. Znaczy nie, jednym z głównych i tak dalej. No i tam sfalsyfikowałem to tak dla żartów. Tam też okazało się, że tych wianków patronem jest Byś, czyli ta firma od śmieci wywozu. Kurde. Więc podpisałem się jako Ryszard Suchodolski, dałem logo Bysia. No i wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że wysłałem to z maila bardzo podejrzanego, bo nazwanego łysyklapekbeznogi@gmail.com. Czego wcześniej nie sprawdziłem bezsensownie. No ale słuchajcie, szaman nie przejął się nazwą mojego maila i odpisał. Skubany. <laughs> Odpisał skubany, że jest zainteresowany i że chciałby omówić szczegóły telefonicznie. I podał mi swój numer telefonu. Kumacie to? Mam numer telefonu do szamana w ten sposób. <laughs> I kurde... Co to za gościu? Miniboss? Nie, Rupert. On walczy ze ścianą. Jakiego szamana? No, jakiego szamana? No, pana z tego obrazka, no. Ostrz miecz. Kalu, mówią mi, że to jest tutaj. A może obok po prostu kawałek, ty. No właśnie. <laughs> Jaki nieudacznik! Jezu! Całe życie stoi, nawala w ścianę. Losowe zaklęcia? Talizman ciosu w plecy. Pierwszy atak serii ataków teleportuje cię za plecy wroga? What the fuck? 2 punkty siły, 2 punkty zręczności, 1 punkt żywotności. Żywotność i tak jak to zamienię, to tak, to schodzi mi do takiego samego poziomu. A na następnym poziomie może sobie po prostu dodam żywotność.